Hej, ja jestem Jules i wczoraj miałem przyjemność wraz z innymi streamerami testować nowy tryb w Valorancie, drużynowy deathmatch, i dzisiaj wam nieco więcej o nim opowiem, co i jak, ile jest map, jak to działa i tak dalej. A sam tryb dla wszystkich będzie dostępny wraz z początkiem epizodu 7. Jednak najpierw, wiecie, pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, osobiście jesteście nowi, no i pamiętajcie, że możecie mnie wspierać. Z gry dzięki. Drużynowy deathmatch to tryb, w którym gramy 5 vs 5 na obecnie trzech nowych mapach, które zostały umieszczone w znanych nam już wcześniej lokalizacjach, Bindzie, Splicie oraz Ascencie. Jednak same lokalizacje zostały zmienione oraz nazwy map są inne. A żeby wygrać, należy zdobyć 100 punktów, czyli 100 fragów. A raczej cała wasza drużyna musi tyle fragów zdobyć. Przejdę może najpierw do pokazania wam map. A więc słuchajcie, jesteśmy na pierwszej mapie, jest to mapa District, czyli przerobiony Split. W taki sposób ona wygląda, jak widzicie, te mapy są dosyć małe. Tutaj mamy pierwszy resp, tutaj mamy drugi resp, no i na tej mapie mamy mida rozdzielonego na różne takie części. Mamy również różne takie przejścia, na przykład takiego longa, gdzie możemy się schować, tu choćby widzicie kulę leczącą. No i są takie różne kryjówki, różne ściany, za którymi możemy się chować. Czy macie takie schodki, po których można wejść, można się również schować, przejść tędy sobie na spokojnie do respa przeciwników, więc tak się prezentuje pierwsza mapa. Możecie jeszcze raz sobie ją tutaj tak na szybko obczaić, a my już przechodzimy do drugiej mapy. Więc jesteśmy na drugiej mapie, Kasbah, jest to przerobiony bind. No ta mapa jest bardziej zamknięta od poprzedniej i wygląda w następujący sposób. Tutaj mamy pierwszego respa, mamy przejścia w różne strony, czyli mamy przejście na prawo, mamy przejście na lewo, no i od tego możemy sobie odbić również na środek. Dodatkowo jest tutaj jeszcze takie przejście na środek, więc troszkę tego jest. W przeciwnej stronie wygląda to oczywiście bardzo ponownie tutaj, bardzo podobnie, mamy tutaj drugiego respa, no i tak się ta mapa prezentuje. Możecie sobie jeszcze zobaczyć tak na szybko, jak ta mapa tutaj wygląda. A ja myślę, że już przejdę do przedstawienia wam ostatniej, trzeciej mapy. Ostatnia mapa Piazza, czyli przerobiony Ascent, który jest już dużo ciekawszą mapą moim zdaniem, jest bardziej otwarta oraz ma dużo takich miejsc, w których możecie się schować i po prostu bardziej przykampić. Są takie fajne spoty, na które można się busnąć, więc tak to wygląda. Mamy również takie przejścia, są troszeczkę zamknięte niektóre pozycje, jednak mapa ponownie jest dosyć niewielka i jest chyba moją ulubioną mapą spośród tych trzech. Dajcie koniecznie znać, jaka mapa spośród tych trzech wam się najbardziej podoba, a ja już przechodzę dalej. Więc tak to wygląda, a jeśli chodzi o sam tryb, to jest to deathmatch wraz z umiejętnościami, zgadza się. Jednak do umiejętności za chwilkę przejdę, najpierw skupimy się na broniach, jakie bronie możemy kupować, kiedy możemy kupować bronie i czy mamy dostępny cały arsenał, czy może tylko poszczególne. Więc tak, mamy cztery etapy, a w każdym z tych czterech etapów mamy różne bronie do wyboru. A bronie możemy kupować, kiedy jesteśmy na respie. Jak wyjdziemy z respa, nie możemy do niego wrócić. Dodatkowo respawn trwa 1,5 sekundy od momentu śmierci. A więc jeśli chodzi o menu kupowania, to wygląda ono następująco. Na pierwszym etapie mamy Klasika, Frenzy'ego oraz Ghosta, na drugim etapie mamy Stingera, Aresa oraz Szeryfa, na trzecim etapie mamy Bulldoga, Guardiana, Spectra oraz Aresa, a na czwartym etapie mamy Vandala oraz Fantoma.
Nie po to budowałem arenę, żebyście się chowali.
Dodatkowo możecie zobaczyć, jakiego shielda macie przy jakich broniach, na przykład przy klasiku macie małego shielda, w przypadku Frenzy'ego oraz Ghosta nie macie w ogóle shielda, czy w przypadku Stingera macie ponownie dużego shielda, a w przypadku Aresa macie małego shielda. Bronie są darmowe, nie musicie żadnych pieniędzy wydawać. Jakby na tym trybie nie ma żadnego systemu pieniędzy, po prostu etapy się zmieniają, a te etapy rosną wraz z biegiem gry. A tak jak już mówiłem, możemy używać umiejętności, jednak jest to dosyć okrojone i całkiem zbalansowane. Każda umiejętność ma swój cooldown, z czego jeśli nie możecie użyć, to to wyraźnie widać, a jeśli możecie, to również to widzicie na pasku, że po prostu umiejętność jest do użycia, więc obserwujcie progres swoich abilitek. Ulta również możecie używać, ale musicie najpierw go załadować. Macie na to dwa sposoby. Pierwszym jest po prostu zabijanie, wtedy się pomału będzie wasz ult ładować, a drugim jest szukanie orbów z ultami, które troszkę wam załadują ulta. Poza tym na ziemi możecie znaleźć lepsze bronie na każdym etapie, takie jak na przykład shotguny, Odyna, którego normalnie nie da się kupić, czy na pierwszych etapach, czyli wtedy, kiedy nie ma po prostu w buy menu możliwości kupna Vandala czy Fantoma, to możecie go znaleźć na ziemi, a w momencie, kiedy zginiecie, to tracicie tę broń. Na ziemi również można znaleźć kule leczące, które leczą podobnie jak Sage, czyli chwilę to trwa, nie jest to instant heal. Dodatkowo pamiętajcie na tym, że na mapie widać, gdzie się dane rzeczy respią wraz z cooldownem, więc zwracajcie na to uwagę, a może wam to pomóc wygrać. Tryb jest stosunkowo prosty, ale naprawdę ciekawy. Co o nim sądzicie? Dajcie znać. I to będzie na tyle. Pamiętajcie o łapie w górę, o sobie, jeśli jesteście nowi, pamiętajcie, że możecie mnie wspierać. Trzymajcie się, cześć!